Siema, witajcie w filmie, w którym podsumuję Wam zmiany, które wchodzą w życie od siedemnastego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. No i są to zmiany, które dotyczą zarówno punktów karnych, jak i mamy kolejną podwyżkę mandatów. No i część z Was może się zastanawiać, jak to, przecież już mieliśmy podwyżkę kwot mandatów pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i tak oczywiście jest to prawda. Natomiast od siedemnastego września mamy drugą odsłonę tych zmian. Natomiast zanim przejdę do kwot mandatów, to jeszcze informacja, co zmienia się w punktach. Więc tak, pierwsza zmiana, która dotyczy punktów karnych, to jest zmiana maksymalnej liczby punktów, którą możemy otrzymać za pojedyncze wykroczenie. No i teraz do siedemnastego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku maksymalnie za jedno wykroczenie możemy otrzymać punktów dziesięć. Natomiast od siedemnastego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku ta liczba punktów zwiększa się o pięć, czyli będziemy maksymalnie mogli otrzymać punktów piętnaście. No i na przykład za skrajne przekroczenie prędkości będziemy mogli, czy, mogli otrzymać punktów piętnaście, za wykroczenia, które popełnimy w stosunku do pieszych, również będziemy mogli otrzymać punktów piętnaście. Jest tego sporo. Ja pewnie nagram Wam osobne odcinki dotyczące właśnie kwot mandatów i, i punktów karnych za poszczególne wykroczenia, przynajmniej te duże. Jeżeli te odcinki już nagrałem, to tutaj pojawi Wam się do nich link. Jeżeli ich nie nagrałem, to zachęcam oczywiście do subskrypcji kanału i wciśnięcia dzwoneczka, bo dostaniecie wtedy informację, że nowe odcinki pojawiają się na kanale. Natomiast jakby nie było, to piętnaście punktów to jest dużo, <laughs> dlatego że liczba punktów, którą możemy zebrać na swoje konto, ona się nie zmieni. To znaczy, jeżeli mamy prawo jazdy do jednego roku, to będziemy mogli mieć punktów dwadzieścia na swoim koncie. Jeżeli mamy prawo jazdy powyżej jednego roku, to będziemy mogli mieć dwadzieścia cztery punkty na swoim koncie. Więc jeżeli za jednym strzałem dostaniemy punktów piętnaście, no to myślę, że dużo więcej osób straci prawo jazdy za punkty, więc polecam się bardzo pilnować. W szczególności, że mamy drugą zmianę. Zmianę, która miała wejść już w życie pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, ale jak to bywa w państwowych systemach teleinformatycznych, coś tam nie działało, więc może być tak, że ta zmiana również nie wejdzie siedemnastego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, no ale jest zapowiedź, że wejdzie, więc jest to zmiana, która dotyczy yy, odpisu tych punktów z naszego konta. To znaczy do siedemnastego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku punkty na naszym koncie widnieją przez rok od momentu otrzymania mandatu. Na, od siedemnastego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku te punkty będą widniały na naszym koncie przez dwa lata, ale od, od momentu opłacenia mandatu.
Czyli na przykład jeżeli dostaniemy, nie wiem, powiedzmy dwa i pół tysiąca złotych mandatu, no to dopiero te punkty będą nam, jakby ten czas będzie nam leciał z punktami od momentu opłacenia tego mandatu, więc znowu no raczej myślę, że większość osób to zachęci do tego, żeby, żeby, żeby bardziej, bardziej uważać i tych przepisów jednak nie łamać. No i mamy trzecią zmianę, która dotyczy punktów, mianowicie zmianę, która likwiduje możliwość redukcji punktów o sześć. Dlatego, że to mam nadzieję, że wiecie, natomiast jakbyście nie wiedzieli, to do września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku jest jeszcze możliwość wzięcia udziału w takim kursie, który właśnie zredukuje. Po odbyciu tego kursu mamy zredukowane, zredukowaną liczbę punktów o sześć z naszego konta. I takie kursy odbywają się w Wordach. Notabene są Wordy, które organizują takie szkolenie online. Więc jeżeli chcielibyście sobie zredukować tą liczbę punktów jeszcze przed wrześniem dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, to sobie to po prostu zgooglujcie, wpiszcie redukcja liczby punktów online i tam powinna Wam wyskoczyć informacja, gdzie takie kursy online się odbywają. No i ostatnia rzecz, o której Wam powiem, to jest właśnie zmiana dotycząca stawek mandatów. I teraz od siedemnastego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku za mm, poszczególne wykroczenia, nie za wszystkie, ale na przykład za przekroczenie prędkości powyżej trzydziestu kilometrów na godzinę już będziemy mogli otrzymać dwie stawki mandatowe. I od czego to będzie zależeć? No więc tak, jeżeli po raz pierwszy przekroczymy prędkość, na przykład o trzydzieści jeden kilometrów na godzinę, to otrzymamy osiemset złotych mandatu. Ale jeżeli ponownie w ciągu dwóch lat przekroczymy prędkość, na przykład o trzydzieści jeden kilometrów na godzinę znowu, albo więcej, to kwota mandatu będzie wynosić minimum dwukrotność tej minimalnej stawki taryfikatorowej. To znaczy, jeżeli załóżmy sytuację, że mówię, przekroczyliśmy prędkość po raz pierwszy o trzydzieści jeden kilometrów na godzinę, to dostaniemy za pierwszym razem osiemset złotych mandatu. Jeżeli w ciągu dwóch lat przekroczymy ponownie prędkość, na przykład o trzydzieści jeden kilometrów na godzinę znowu, to już kwota mandatu wzrośnie minimum dwukrotnie, czyli minimum zapłacimy tysiąc sześćset złotych. Ja Wam to jeszcze rozwinę, mówię, w kolejnym filmie, gdzie na, po prostu powiem Wam, jak dokładnie to wygląda, jakie są stawki mandatów, jakie są punkty karne za przekroczenia prędkości. I znowu, jeżeli ten film pojawił się u mnie na kanale, to tutaj pojawi Wam się do niego link, a jeżeli się nie pojawił, albo jakby nie było, generalnie zachęcam oczywiście do subskrypcji kanału, wciśnięcia dzwoneczka, bo wtedy dostajecie informację, że taki film yy, po prostu się pojawia, że nowe filmy się pojawiają. Także miłego trawienia tych informacji, które Wam przekazałem. Uważajcie na siebie, trzymajcie się mocno, dobrego dnia Wam życzę. Pozdrawiam. Siema!